Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie chciałbym Was zaprosić na spacer po wydmach ruchomych w Słowińskim Parku Narodowym. Powiem tak, pogoda jest dzisiaj cudowna, jak na ostatni dzień stycznia. Po sztormach, po bardzo deszczowej pogodzie, w końcu pierwszy przepiękny, słoneczny dzionek dzisiaj się zrobił. Więc było warto się wybrać w takie piękne właśnie miejsce, powdychać świeżym powietrzem, morskim powietrzem, jodem. No tak jak widać, tutaj jest strzałeczka, wydmy ruchome. No i taki spacerek dzisiaj zrobię dla Was specjalnie i Wam troszeczkę pokażę. Może wielu z Was tu było już nieraz, może ktoś z Was jeszcze tutaj nigdy nie był, ale na pewno mało z Was było w takiej aurze zimowej. Powiem tak, aura co prawda wiosenna, no ale mamy zimę. Trzeba się poruszać wyznaczonymi szlakami tutaj. Jak poznać takie szlaki wyznaczone? Zobaczcie. Tutaj mamy takie znaczki i po prostu się trzeba poruszać. Powiem tak, mógłbym długo Wam opowiadać o Słowińskim Parku Narodowym. Może kiedyś obszar ochrony ścisłej, poruszać się tylko wyznaczonym szlakiem, tak jak mówiłem wcześniej. Ale dzisiejszy film nie chcę Wam po prostu marudzić. Może kiedyś zrobię taki bardziej konkretny filmik o Słowińskim Parku właśnie Narodowym, bo naprawdę jest to duży skarb, jeżeli chodzi o przyrodę. Unikatowe te wydmy. Zobaczcie. Taka hałda duża piachu. Pokażę Wam ciekawostkę. Najlepsze buty do chodzenia po piachu. Kalosze. <laughs> Więc powiem tak, jestem przygotowany po swojemu. 2 stopnie na plusie. Piasek nie jest zamarznięty. No dobra, to cisnę na tą górkę. Jak już będę na samej górce, to Wam pokażę, jak to pięknie wszystko tu wygląda.
Fajnie, że słońce dzisiaj świeci. To tak wygląda taka Sahara, zobaczcie. Jak to pięknie wygląda. No jest super. Powiem wam tak, zadyszkę już złapałem pod tą górkę. <laughs> Ludzie praktycznie wszędzie śmiecą, nawet w Słowińskim Parku Narodowym, na wydmach. Zobaczcie. Nawet tutaj muszę posprzątać. Wszystkiego tutaj nie wysprzątam, bo tutaj z tego piasku wystaje o wiele więcej tych śmieci. Ale chociaż ta puszka i ta buteleczka i ten kapselek będzie o tyle czyściej tutaj. Więc to mnie najgorzej wkurza w Polsce, że ludzie śmiecą wszędzie. Nie umieją żadnego miejsca uszanować. Tyle się mówi o ekologii i tak dalej. A niektórzy po prostu chyba mają w genach to, że trzeba śmiecić wszędzie. Pełny napój przyniósł, ale już pustej puszki i pustej butelki nie umiał ze sobą zabrać z powrotem. No jest pięknie, naprawdę jest super. Mam nadzieję, że mój filmik Wam się przyda. Może wróciliście ze szkoły, z pracy, zmęczeni. A to chociaż w ten sposób Was trochę odstresuję takim filmikiem. Ktoś powie, kupa piachu, co tu fajnego? No, <laughs> powiem tak, samo świeże powietrze. No, pewno dla wielu z Was, jeżeli palicie fajki, to najlepsze powietrze to jest dym papierosowy. Tam jeszcze mam jakieś, ja wiem, 300 metrów pod tą górkę. W tamtą stronę jest morze. Akurat nie mam w tej chwili kamery z zoomem, więc wam nie pokażę. Tylko tak jak to widać z tej kamery, którą nagrywam. W tamtą stronę tutaj znajduje się tak zwany martwy las. I za tym martwym lasem jest jezioro Łebsko.
Jak wejdę na tamtą górkę, to wam to jeziorko pokażę. Ktoś powie, a mogłeś wziąć drona i sfilmować z drona. Mogłem wziąć drona, ale niestety na wszystkich parkach narodowych w Polsce, żeby po prostu wzbić się dronem w powietrze, trzeba uzyskać pozwolenie. No dobra, pozwolenie pozwoleniem, ale jest to odpłatne pozwolenie za bardzo grube pieniądze, więc na takie pozwolenie to może sobie pozwolić jakaś stacja telewizyjna, bo te 10 czy 12 tysięcy to pewno jest nic, ale dla mnie 12 tysięcy dać za to, żeby po prostu tutaj pofilmować dronem, to są pieniądze jak z kosmosu. <laughs> Na temat pozwoleń, kosztów i filmowania na terenie parków może kiedyś zrobię na ten temat jakiś filmik. Miałem nic nie gadać, tylko pokazywać, ale już taki jestem gaduła, więc pokazuję i nawijam. Zobaczcie, jak ładnie tutaj cień pada, a tam ładnie słońce. No jest pięknie. Dobra, słuchajcie, nie będę wam marudził. Teraz tak. Zaczynam biec pod tą górkę i jak będę na tej górce, to wam pokażę to jezioro. O tej porze roku powiem wam, że piasek jest tak lekko mokry, lekko taki zimny. No nie powiem, że jest zmarznięty, bo nie jest zmarznięty. Bo jak jest latem, duży upał, to ten piasek jest bardziej sypki, więc gorzej się tutaj wędruje. Ale tak jak dzisiaj, to jest taki spacer pod górkę, jak w każdym innym lesie. A teraz wam pokażę już z najwyższej wydmy, jak to wygląda. Tam widzimy w oddali morze i ciągnie się to morze tak daleko, aż tam za las. Tutaj mamy dalej te wydmy ruchome, a tutaj, no wiem, że wam pokazuję pod słońce, zaczyna się właśnie jezioro Łebsko i ciągnie się tam daleko, daleko, aż pod wioskę Żarnowska. No jest pięknie, zobaczcie, jest po prostu super. Więc warto było się wspiąć na tą wydmę, bo jest naprawdę super. Taki spacer, ale po prostu jest super.
Szkoda, że słoneczko trochę się schowało za chmurki. Ale co najlepiej mi się tu podoba, że jest mało ludzi. Bo w sezonie letnim to tu ludzi jest jak w markecie. A teraz zobaczcie, jest pusto. I to ja lubię najbardziej. Jak jest pusto, lubię właśnie być takim samotnym wilkiem. I w ten sposób człowiek najlepiej się odstresowuje. No, wiatr się wzmógł, więc coraz bardziej wieje. No jest naprawdę super. Z takich ciekawostek powiem wam, że te wydmy mają w sobie różne tajemnice nieodkryte. Z tego względu, że w czasie II wojny światowej na terenie właśnie Słowińskiego Parku Narodowego, na terenie Rąbki, znajdowała się tajna baza rakiet. Tutaj były testowane głównie rakiety V1 i różne inne rakiety. Na pewno żadna rakieta typu V2 stąd nie startowała. W 1945, jak ten teren zajęła Armia Czerwona, to przez 5 lat tutaj zajmowali teren właśnie tej doświadczalnej bazy niemieckiej rakietowej. I całe wyposażenie tej bazy wywozili do siebie. Mówiąc krótko, rozkradli to, co Niemcy po sobie zostawili. Ale na pewno w tych wydmach się kryje jeszcze wiele, wiele tajemnic. Z takich ciekawostek wam powiem jeszcze, że nasz polski film Faraon właśnie był kręcony na tych wydmach ruchomych. Tu gdzieś na potrzeby właśnie filmu była stworzona piramida i ona gdzieś tutaj się skrywa właśnie pod piaskami. Nigdy jej przedtem nie widziałem, nie miałem tego szczęścia, ale są osoby, że mówią, że czasami odkrywa się. No zobaczcie. Miliardy, można powiedzieć, ziarenek piasku. Osoby, które odwiedzają Łebę, a nie wybiorą się na wydmy ruchome, to tak jakby pojechały do Rzymu i nie zobaczyły papieża. No dobra, miał być krótki spacer, a wyszła wycieczka w sumie po tych wydmach.
To tyle, co chciałem Wam pokazać, jeżeli chodzi o te wydmy ruchome. Jeżeli mój filmik Wam się przyda i spodobał, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto pokazać Wam, jak wyglądają wydmy ruchome zimą, jak pogoda się zrobi taka bardziej wiosenna. Bo to bardziej wygląda, jakby było wiosna niż zima, bo nie ma lodu, nie ma śniegu i mamy sypki piasek w sumie. Tylko ta temperatura 2 stopnie na plusie. No ale powiem tak, nie ma złej pogody, nie ma złej temperatury, ewentualnie jest zły ubiór. A ja tam nie jestem zmarzlakiem, więc dla mnie może być nawet minus 10 i po prostu też bym tu się pojawił. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć.